Żyj szczęśliwa, mamo, przez wiele długich lat, bo bez ciebie smutny byłby świat. W dniu tak pięknym i wyjątkowym, w dniu twojego święta, przyjmij życzenia, wiedz, że dziecko o tobie pamięta. Ten dzień radosny przypomina mi o twoim poświęceniu, trudach i problemach, o miłości matczynej, niezachwianej, która się nie zmienia. Niech ten radosny dzień na zawsze twe troski odsunie w cień. Niech się śmieje do ciebie świat blaskiem szczęśliwych i długich lat. Mamo, ukochana, żyj w dobrym zdrowiu sto lat. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze dłużej, jeszcze dłużej, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A w tym naszym wspólnym życiu świeci coraz jaśniej. A w tym naszym wspólnym życiu świeci coraz jaśniej.